Witam Was serdecznie. Oczywiście, jeżeli będzie Wam się podobał materiał, to zachęcam do subów. Jeżeli tylko oglądacie, to też świetnie. Zachęcam. Dzisiaj materiał na bazie kontaktu z jednym z moich fanów, Dariuszem, którego serdecznie pozdrawiam, który przypomniał trochę o temacie pozycjonowania firm. Kiedyś o tym wspominałem, ale nagram krótki taki materiał o tym w ramach przypomnienia. Pamiętajcie, że pozycjonowanie to jest usługa i najczęściej sama w sobie ona na starcie może być wartościowa, ale nie warto tego zlecać i wierzyć w cuda. Firmy się przebijają, nic nie obiecują przeważnie. Płacisz za to, każdy szuka oczywiście jak najtańszej oferty, więc jeżeli kupisz coś za 800 zł czy za 1000 zł, to oznacza, że ilość rzeczy, które dla Ciebie będzie mógł zrobić ten Twój partner od pozycjonowania, będzie stosunkowo mała, a co za tym idzie, bardzo mało efektywna. Bo napiszą Ci parę tekstów w skali miesiąca, tak? Napiszą jeden artykuł blogowy, coś Ci tam może jeszcze zaktualizują i to jest wszystko, no bo ciężko wymagać, płacąc 800 czy 1000 zł od kogoś, żeby cały miesiąc zapierdzielał, tak? I walczył dniami i nocami o twoją pozycję. Więc to jest takie zawsze bardzo mocno niedookreślone i na tym te firmy trochę żerują, że po prostu jakby szybko próbują klienta przyciągnąć, jakby nie informując do końca, że tą pracą, tą ceną, tą pracą, to oni nie osiągną tego efektu. To jest przeciąganie tylko w czasie. Później się zaczyna się bajkopisanie, typu co miesiąc mówienie, że no ale przecież pan zamówił tyle, my nie możemy więcej, nie możemy poświęcać czasu, że proszę poczekać, jest naprawdę, zobaczyliśmy, że jest duża konkurencja, etc., tak? I w związku z tym musimy pracować dłużej, to jest przeciąganie. A każdy miesiąc to jest dla nich wypłata. Nawet te 1000 zł. Jeżeli masz 100 klientów, to masz 100 tysięcy złotych przychodu. 100 klientów. Czy to jakaś wielka liczba przy tej ilości sklepów, nie wiem, platform, tego wszystkiego, w setki tysięcy, które idą i każda chce być na górce wypozycjonowana i każdy płaci, no i okej. Pół roku pociągnął, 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 coś tam się trochę polepszy, później ty jesteś już tak wkurwiony, że po prostu para ci z uszu wali i decydujesz się na rozwiązanie umowy, tak? I idziesz do następnej, tam ci się obiecują i tak w kółko.
Pozycjonowanie tak naprawdę, jak już o tym się trochę podszkoli, to warto robić samemu, poświęcać właśnie ten czas i aktualizować informacje, teksty, pisać bloga. Nawet samemu nie trzeba pisać, można zlecać teksty, są platformy. My na przykład korzystamy z Textbookera i tam odpłatnie zlecamy nasze teksty. Tam jest fajne, że możesz, zlecasz coś, opisujesz, o czym ten ma być tekst, z ilu znaków, tak? Jakie mają być główne tam parametry tego tekstu. Ktoś ci pisze, ty jeszcze go oceniasz, możesz nawet odrzucić, napisać: hej, to nie jest to, niezgodne z wytycznymi, albo jak ktoś ci ciągle wkleja ten sam tekst, tak, to możesz go zablokować, odrzucić, ale nie o tym jest ten program, żebym się tutaj na Textbookerze zawiesił na dłuższą chwilę. Chodzi tylko o to, że takie rzeczy można robić samemu w dużo bardziej wydajnym stylu. Bo oni nic innego nie robią większego od tego, co ty możesz zrobić sam. I to nie jest naprawdę wiedza tajemna. Po prostu uzupełnianie, właśnie mówię, opisów, nadawanie, linkowanie, jakieś tam szukanie wartościowych podmiotów, do których warto by było się wymienić linkiem. Oni dla ciebie, ty dla nich, tematycznie powiązanych z tym, co sprzedajesz albo jaką usługę prowadzisz. Ciągła praca nad tym, żeby zwiększać ofertę, więcej tekstów wrzucać. No taki jest mechanizm. Kiedyś było, że trzeba było się dodawać do katalogów.